Pediatra zajmuje się dziećmi w grupie od zera do osiemnastu lat, natomiast jest jeszcze grupa specjalistów, których nazywamy neonatologami. To są specjaliści, którzy zajmują się noworodkami, czyli dziećmi w wieku od zera do dwudziestu ośmiu dni. Jaki jest zakres tak naprawdę działań pediatry? Pediatra to tak naprawdę taki internista, który zajmuje się dziećmi. Pediatra to jest specjalista, który zajmuje się tak naprawdę wszystkimi chorobami dziecka. Ale właśnie o to chodzi, dziecka. Umownie w Polsce przyjęte jest, że to jest to granica osiemnastu lat. Natomiast ym, do pediatry, tak naprawdę do y, zadań pediatry należy właśnie opieka nad zdrowym dzieckiem, nie tylko chorym, w postaci właśnie bilansów i y, szczepień, y, ale także opieka nad dzieckiem chorym. Y, oczywiście zdarzają się sytuacje, gdzie y, pediatra też y, może wspierać się pomocą specjalistów dziecięcych w wielu zakresach, tak? Natomiast zawsze to do pediatry, jako do pierwszego lekarza, powinniśmy się zgłosić, bo to on nas ukierunkuje, czy powinniśmy w tym momencie zgłosić się do specjalisty, jedne, specjalisty typu nefrologa, czy specjalisty typu dermatologa, bo nie musimy zgłaszać się do dermatologa dziecięcego z chorobami skóry, bo równie dobrze pediatra może sobie z tym poradzić. Jeżeli on uzna, że stosownym jest, aby udać się na wizytę kontrolną, czy zweryfikować jego rozpoznanie u dermatologa dziecięcego, to na pewno taką decyzję podejmie i, i rodzice będą skierowani do odpowiedniego specjalisty. Natomiast to właśnie on jest tym pierwszym lekarzem, tak jak u dorosłych lekarz rodzinny, tak, tak u dzieci pediatra. Warto też, warto też pamiętać, że um, często zdarzają się takie problemy u dzieci jak urazy, um, jakieś stłuczenia, tak? W momencie, gdy są to um, jakieś takie wypadki niegroźne, no ta definicja jest trudna, tak? Ale jeżeli mamy obawę, zawsze możemy jechać do pediatry. Nie ma absolutnie powodu do tego, żeby się zastanawiać. Jeżeli faktycznie ten wypadek jest jakiś trudniejszy, jeżeli widzimy, że jest bardzo duża rana cięta, nie wiem, no takie sytuacje już naprawdę ostre, to oczywiście mamy prawo jechać do chirurga dziecięcego, tak, który już bezpośrednio się tym dzieckiem zajmie. Natomiast nigdy nie, nie trzeba się zastanawiać, czy jechać do pediatry, czy nie. Jeżeli mamy na podorędziu w, bliżej pediatrę, absolutnie można spokojnie sobie do pediatry jechać. On przynajmniej udzieli pierwszej pomocy temu dziecku i wtedy skieruje dziecko dalej do specjalisty.